Mamy zielone, więc idziemy. Dawaj łapę ktoś, tacie, szybko. Daj łapę. Gdzie idziemy? Idziemy do Choo Choo Train. Idziemy tu zobaczyć. Pierwsze, pierwsze miejsce, które chcemy zobaczyć. Nawet ładnie. A, jest tam Choo Choo Train, no właśnie. Stoi Choo Choo Train i on nie odjeżdża, wiesz? On chyba ma przerwę na obiad, wiesz? Ta. Choo Choo Train ma przerwę na obiad, zobacz, pan nie jedzie. No. A my idziemy zwiedzać miasto. Witamy w Perpignan. Perpignan?
Perpignan.
Perpignan. Jesteśmy we Francji. Pogoda piękna, dopisuje dzisiaj zwiedzanie miasta, chociaż na pierwszy rzut oka wydaje się, że za wiele w tym mieście chyba nie zobaczymy. Eee, tutaj mamy pierwszą atrakcję, czyli rzeka przez środek miasta.
Z ładnym trawniczkiem.
Z ładny tra- ładnym trawniczkiem do, dookoła tego miasta. Zaraz zobaczymy, czy, czy faktycznie miasto jest ciekawe, czy mniej ciekawe. A tu nasza rzeka. Proszę bardzo, przez środek biegnąca, ładnie zadbane. Kubuś, jak ci spadnie ee, auto, co?
Siostra mu mówiła, że jak mu spadnie, to będzie dramat.
Siostra mu mówiła, że jak spadnie, to będzie dramat i będzie dramat.
Ale już nie ma.
Już nie ma, dobra. Tu mamy jakiś, jakąś basztę, jakąś zamek. Się dowiedzieliśmy, że to jest region Katalonii. E, jest flaga Katalonii, czyli Katalunia jest i w Hiszpanii, jeden z większych regionów, i w, we Francji.
I jest flaga Katalonii.
Ludzie jedzą. A no bo to o, pora obiadowa, lunchowa. Tutaj w tym regionie też siestowa. Także wszyscy odpoczywają, dobrze się bawią. Niewiele osób pracuje, tylko ci, co muszą. Dobra, i dzieci chcą już ice cream, ale ładnie to wygląda.
Jesteśmy w centrum turystycznym i dowiadujemy się, gdzie tutaj warto pójść, co warto zobaczyć. Zobaczymy, no początkowo wydawało się, że, że to miasto niewiele może zaoferować, ale teraz z drugiej strony wydaje się, że całkiem, całkiem ciekawie, całkiem ciekawie to może wszystko wyglądać. Zobaczymy. Z reguły robimy tak, że idziemy do centrum turystycznego i, i dowiadujemy się, co warto zobaczyć, gdzie warto pójść, jakaś mapka. E, no tak jest dużo prościej, żeby nie błądzić, nie szukać. E, wtedy dużo łatwiej nam jest się poruszać i, i zobaczyć, e, gdzie warto, gdzie warto podskoczyć, co warto zwiedzić. Tutaj fajny duży ekran pokazujący region i miejsca, które, które mo- można zobaczyć. Dość ciekawy film. Kaktusy sprzedają w Perpignan.
George!
Kubusiu, napij się wodę. A tutaj ładna fontanna
Werka, chcesz wodę?
przed kościołem, który zaraz pójdziemy zobaczyć. Ale ładny. Ale piękny kościół. Zobaczcie, jaki kościółek. Ale jesteśmy w środku kościoła. Ale pięknie.
I zobaczcie, tu jest stary kościółek. Tutaj. Tak? A, dzień dobry. Chodźcie. I teraz gdzie, Agusia?
Słyszysz, kochanie? Tam nagrywaj. Tu, bo Kubuś musi nam mówić i tak.
Kubuś, musicie mówić nam, gdzie iść. Kubusiu, gdzie idziemy? Tam? Gdzie, powiedz tacie. A ty jesteś coś niezadowolony dzisiaj z wycieczki, co? Nie bardzo Kubuś jest... Nie bardzo dzisiaj Kubuś jest zadowolony z wycieczki. Nie bardzo mu się chce chodzić. Mapę wyrzucił. Ogólnie nie bardzo to wszystko wygląda.
Chodź, skręcimy w lewo.
Klasia mówi, że mamy skręcić w lewo.
Tu możemy... W lewo mamy skręcić.
Ja jestem za.
Tu są drogowskazy.
Mówi, że w prawo, ale dzięki dogu wskazują w tą samą stronę.
Gdzie mieszka Bella, Klarcia?
Nie wiem.
Co?
Tylko nie mam wody.
Tu
Tu jest Bella.
Musimy znaleźć sklep.
W lewo.
Ale uliczka ładna, zobaczcie.
Do góry.
W prawo do góry?
Yy, do góry.
Agusia, w prawo czy w lewo? Dobra, następną w lewo. Dobra, Kubuś.
W prawo, w prawo i
No i mamy nieporozumienie, bo Kubuś mówi, że w tamtą, Klarcia, że w tą, mapa jeszcze coś innego. Nie wiem, gdzie my dotrzemy dzisiaj w ogóle. Jesteśmy w hotelu Palms. Myśleliśmy, że, że to takie zwykłe miejsce, ale naprawdę jest ładne. Sami zobaczcie. To jest były hotel. Teraz to już jest chyba muzeum, prawda? Podobało ci się, Klarciu, tutaj? Co? Powiedz. Podobało się? Co? A Gusi się podobało? A Kubusiowi się podobało? Kubuś goni swój cień. Kubusiu, idź za tym chłopcem, idź. <laughs> Podobało się Klarci czy nie?
Podobało się czy nie? Już mamy blisko do samochodu. Dużo urokliwych małych uliczek, takich wąskich. No a poza tym to ładna architektura. Ładne miasto. Chyba dość duże miasto. Kończymy naszą wycieczkę po Perpignan. E, że tak powiem, szału nie ma, chociaż jest ładnie.
Ładnie.
Ładnie jest, ładnie. Ładnie, ładne miasto.
George, ale no ja nie rozumiem, George.